More picky, but how you know? You don't know.
No, you never know. You never know.
You never know. It's nice. Do widzenia. Do widzenia, Sofia.
Do widzenia.
Do widzenia, co się stało? Co się stało z moją ręką? Do widzenia. Why these cables outside, all of them? It's like in Asia, you know? When you go to Asia, all the cables are outside.
Yeah.
So <laughs> it's
I don't know it myself.
interesting. Jestem, żyję. Bolało, jak wpadłam bardzo. Wczoraj lekarz powiedział, że mam złamaną rękę i nie chciałam się zgodzić na gips. Ale się zgodziłam, bo powiedział, że no, niebezpiecznie jest podróżować z taką ręką złamaną i bez gipsu. A więc mówię, okej. Takie poczucie, że dużo rzeczy mi się nie układa, jakbym chciała i jeszcze spadłam i jeszcze tak naprawdę nie mogę pracować przez co najmniej miesiąc, a jeśli nie pracuję, to nie zarabiam i to wszystko się tak nawarstwiło. Ale zostawmy to, bo teraz jestem w Bułgarii, w Sofii i chciałam się trochę pocieszyć tym, co tutaj jest.
We had the courthouse. Our tour, however, ends in different part of our city, close to Alexander Nevsky Cathedral. That would be the church with the big golden domes. If you haven't seen it, no worries, it's not all the way down to the Roman Empire.
O Boże, na takim lodzie miałam wypadek. No, jak to się mogło stać? Nie wiem, stało się. Sofia jest bardzo komunistyczna w porównaniu do polskiej. Idę zaraz zobaczyć jakieś ciekawe kościoły, bo tutaj mają bardzo dużo pięknych, ortodoksyjnych, słynnych kościołów. Widać tramwaj. Tramwaje też są takie stare. Takich też już nie ma w Polsce chyba nigdzie. Widać?
Piękny, słynny kościół ze złota. On się nazywa chyba coś od Świętego Mikołaja. Saint Nikolaus. Piękny. Akurat słońce jest za mną, więc nie wiem, czy widać dobrze. O, to złoto. Jak chatka puchatka. Piękna Sofia. Piękne miasto. Piękne zabytki i architektura. Szerokie ulice, trolejbusy. W ogóle Bułgaria jest spoko, bo tutaj są bardziej tacy szaloni ludzie, szaleni Słowianie. Widziałam sporo osób w krótkich spodenkach, w krótkich bluzkach z krótkim rękawem. Oczywiście wszyscy faceci chodzą w adidasach. I to jest szokujące. Jednak w Polsce powiem szczerze, że no nie widziałam w tej zimie nikogo w krótkich spodenkach, ani w krótkim rękawku. Widać, że jeszcze tak nie dotarł ten zachód tutaj i to mi się na przykład bardzo podoba. U jubilera nie wolno było robić zdjęć, koty leżą po prostu wszędzie, psy. Ludzie są bardzo mili, Bułgarzy, uczynni, pomocni i chcieli pieniędzy za to, że obcięli mi pierścionek z palca. Mężczyźni chcą się opiekować kobietą, kobiety się cieszą, że mężczyźni chcą się nimi opiekować. Wczoraj ja byłam z jednym Bułgarem w szpitalu. Pomógł mi bardzo. Byłam z nim z 5 godzin. Fajnie tu przyjechać w lecie. Myślę, że takie 3 dni w Sofii bardzo fajny wypad. Szczególnie, że my jesteśmy Słowianami, jesteśmy bardzo połączeni z Bułgarami. Chociaż ja poszłam na tą wycieczkę i zrezygnowałam z niej ze względu na zimno. Free walking tour to też jest super, polecam. On mi tłumaczył, że oni są mieszańcami w takim sensie, że to nie są tylko Słowianie, tylko tam są jeszcze inne ludy, na T się nazywają i jeszcze oni z romańskimi ludami byli zmieszani, więc to nie są tylko Słowianie. Katolicy to tutaj jest tylko 1%. Większość to jest ten grecki prawosławny kościół ortodoksyjny, 70%. Są też muzułmanie, prawosławie. Ale jednak ta kultura słowiańska przeniknęła tutaj bardzo. I czuję się tutaj no po prostu jak w domu. Rozumiem tych ludzi, rozumiem tych chamskich lekarzy wczoraj w szpitalu i tych sfrustrowanych ludzi po prostu. <laughs> Bo u nas jest tak samo, a przynajmniej podobnie.
На Уикенд в Метро Бумин. По Energy. Слушай Радио Energy навсякъде и по всяко време с мобилното ни приложение Радио Play. Радио Play с Радио Play. Виждаш коя песен е в ефир и до 10 песни от плейлиста на любимото радио. Свали Радио Play от radioplay.bg и слушай твоя любим плейлист напълно безплатно.
Wszystko w Bułgarii jest w tych literach. Ich literach i nic, nic kompletnie się nie rozumie. W sensie ja nic nie rozumiem. Ani nawet jednej literki. Oczywiście na lotnisku jest wszystko w dwóch językach, ale jak się idzie do restauracji, to ci dają menu w cyrylicy, tak? To jest cyrylica chyba. Dzień dobry z domu. Już jestem bezpieczna. Moja ręka nie jest ok. Jutro jadę do prywatnego lekarza na założenie gipsu syntetycznego. Już się po prostu nie mogę doczekać. Moja podróż była naprawdę wspaniała. Poznałam niesamowitych ludzi. Bułgarzy są bardzo podobni do nas. Spotkałam się z ogromną serdecznością i z pomocą w trakcie tego uszkodzenia ręki. I miałam wracać później, ale jak tylko wylądowałam w Sofii, zobaczyłam ten śnieg i poczułam jakby wibrację tego miejsca, która nie jest do końca wygodna dla mnie. Jak najszybciej chciałam wracać. I jak byłam w metrze, dopiero co wsiadłam z lotniska, to już kupowałam bilety i kupiłam bilet do Rzymu i wróciłam przez Rzym. Dobrze się czuję w Rzymie. Nie wiem dlaczego. Że to jest najpiękniejsze miasto w Europie. Złamanie ręki daje czas na autorefleksję, bo ja teraz nie jestem w stanie pracować w żadnej z moich prac, bo ta ręka to nie jest przypadek. Nic nie dzieje się przez przypadek. W Rzymie poznałam bardzo fajnego... Mam problem z mówieniem tej nacji poprawnie, bo jest Liban i Libia. I on był z Libii. Czyli on jest Libijczykiem, tak chyba się nazywa ta nacja. I ja nigdy nie poznałam Libijczyka żadnego, ani dziewczyny z Libii. Wraca mi czasami wiara w człowieczeństwo, kiedy poznaję takich wspaniałych ludzi, jak teraz podczas tej podróży. Jeden Bułgar, który spędził ze mną 7 godzin, w tym 2 godziny w szpitalu. SOR w Bułgarii, bardzo fajny. W godzinę miałam opatrzoną rękę i byłam przyjęta z RTG. Libijczyk. On dobre serce w nim widziałam bardzo, bo nie dostał jedzenia, bo się kelnerka pomyliła i ja jadłam i nie chciał jeść nawet. W sensie nie chciał, żebym ja mu oddała jedzenie i nie zamówił nowego. Potem znowu mu nie dojechała dostawa do domu z jedzeniem. Go zapytałam, i co, będziesz składał reklamację? Bo ktoś ukradł to jedzenie. Powiedział, że nie, no bo może ktoś inny jest bardziej głodny od niego. Takie małe rzeczy, ale fajnie obserwować dobrych ludzi.
Cieszę się, że mam takie szczęście spotykać wspaniałe osobistości. I też ta ręka daje mi możliwości podróżowania, wbrew pozorom, bo ja zawsze myślę, co mam teraz zrobić, jak mam teraz tak nie mogę pracować. Mogę sobie pozapominać o zarabianiu pieniędzy, bo te profesje, którym się zajmuję, potrzebuję dwie ręce sprawne, więc to jest czas taki dla mnie. Żegnam Was, mówię Wam, że wszystko ok. Pa!